Siemanko, cześć, witam. Następna zapowiedź została opublikowana na tibia.com, więc nagrywamy materiał, gdzie sobie szybko omówimy nowe rzeczy. Jak zawsze linki w opisie, no i zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od nowych ustawień, które będą możliwe w Hunt Analyzerze i Exp Analyzerze. Będziemy mogli sobie ustawić, żeby nam pokazywało podstawowy exp, jaki zdobywamy, i podstawowy exp na godzinę. Prawdopodobnie wchodząc sobie tutaj w ustawienia będziemy mogli sobie to jakoś tam ustawiać i tutaj tak samo w Exp Analyzerze podobnie będziemy mogli sobie to tutaj modyfikować według naszego uznania. Następną nowością jest nowa opcja graficzna, która pokazuje nam, jakiego potwora atakujemy. Pewnie teraz widzicie, jak to mniej więcej wygląda. Będzie to taki potwór czerwony, może mieniący się. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A, chciałem powiedzieć, jak wyjdzie test serwer, ale w sumie nie wyjdzie, więc jak wyjdzie update. Przechodzimy do najgłośniejszej nowości, jeżeli chodzi o drugą zapowiedź. I będzie to nowy outfit, który będzie dostępny za silver tokeny i za gold tokeny. Podstawka tego outfitu to 15 tysięcy silver tokenów i 12,5 tysiąca gold tokenów. I to jest tylko i wyłącznie podstawka. Każdy addon, czyli pierwszy, drugi, będzie kosztował 7,5 tysiąca silverów i 6250 gold tokenów. Taka nowość oczywiście zaowocowała skokiem cen, jeżeli chodzi o gold tokeny. Aktualnie na czas 19, 25 listopada mamy cenę 52 tysiące each, jeżeli chodzi o securę. Osobiście mam 2000 gold tokenów, no bo trochę się tego chomikowało, jak się bossy robiło. I silver tokeny wyglądają w ten sposób, że cena wygląda 38, no te 40k to też jeszcze będzie się sporo zmieniało w następnych dniach, a co dopiero jak już update wejdzie. Chociaż może akurat ludzie to potraktują z dystansem i nie będzie jakiegoś takiego wielkiego boomu na ten outfit. Sami możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym outficie. Ja sądzę, że on taki jest, no średni, mocno na siłę, można powiedzieć. Co innego podrożało? Na pewno też podrożeją itemy do imbuingu, tak? Wszelkie jakieś rope belty, wiecie, HP, crit, mana, tutaj rzeczy do imbu, no to na pewno pójdą do góry, no bo to są itemy, które też były wymieniane za, znaczy gold tokeny były wymieniane na właśnie itemy do imbuingu, więc to też skoczy troszeczkę tutaj do góry. Przechodzimy dalej. Ostatnią nowością, jeżeli chodzi o tą zapowiedź, to będzie opcja, która będzie dostępna w Customize Character. Pewnie gdzieś w tym oknie będzie opcja zaznaczenia sobie, żeby wybierało nam mounta losowo. No i będziemy sobie tak po prostu chodzić, klikamy sobie Ctrl R albo jak kto woli, można sobie kliknąć mount i wtedy mount z naszej puli jest wybierany losowo.
Taka pierdółka, można powiedzieć, za wiele to nie zmienia. Po prostu można sobie tak losować mounty, jakie się posiada. Szkoda, że nie zrobili tego jak w WoWie, czyli daliby możliwość stworzenia swojej puli mountów, jakie chcemy, żeby one były wybierane losowo. Czyli na przykład wybrałbym sobie tego smoka, panterę i sowę z całej puli mountów, jakie mam. I to by było tak, wydaje mi się, troszeczkę bardziej wygodniejsze, bo wydaje mi się, że no wylosuje nam osiołka albo niedźwiedzia i tak naprawdę no w sumie nie za bardzo byśmy chcieli na tym jeździć, nie? A tak to byśmy wybrali sobie, co chcemy i byłoby wygodniej. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą zapowiedź. Za wiele nowości, jeżeli chodzi o takie usprawnienia interfejsu, ustawień i tak dalej, nie dostaliśmy. Takie pierdółki, ale być może ktoś się ucieszy z tego. Sporą nowością na pewno będzie ten nowy outfit, a tak naprawdę nowością będą te ceny silverów i gold tokenów. Na pewno to nie będzie cieszyło profesji magicznych, które wiadomo, silver tokeny wykorzystują, żeby sobie kupić potki na utamkę, więc to będzie takie trochę niesmaczne. No i oczywiście tak myślę, że ogólnie gold bossy będą jeszcze bardziej robione niż zwykle. Tyle. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, subskrypcja też mile widziana. No i cześć, do następnego materiału.